Siemanko, siemanko!
Cześć, dalszy ciąg nadrabiania zaległości.
Nie ma tu Anielki, żeby powiedziała, dokończyła, ty nie wiesz, co trzeba powiedzieć.
A co trzeba powiedzieć?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Tak się witamy na Instagramie, na którego zapraszamy. Ciąg dalszy nadrabiania zaległości, czyli opowiadamy o rzeczach, które już zrobiliśmy jakiś czas temu, a o nich jeszcze tutaj nie mówiliśmy. Ale oczywiście zanim będziemy mówić o tokach, bo na nich się skupimy w dalszej części, to na, na początek kilka refleksji, dlaczego w ogóle powstały toki.
Bo.
Bo,
Rozmowa, brak rozmowy.
bo nie się nie słuchamy wzajemnie.
Nie, nie, że nie tak, że nie słuchamy jak dzieci rodziców. Nie słuchasz mnie! Jesteś niegrzeczny. Tylko nie słuchamy się, kiedy ja mówię coś do Maćka, a Maciek do mnie.
No chyba, nie wiem, nie, dawno już mieliśmy taką sytuację. Myślę, że każdy to przechodził, każdy z was. Jeśli nie, no to dajcie znać w komentarzu, jaki macie sposób na to, że kobieta coś mówi, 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 mówi i nagle tak, oczywiście, że cię słucham.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz? A co powiedziałam?
Dobra, nie słucham cię.
Tak.
<laughs> Więc myślę, że każdy to przechodził. Każda para to, to, to kiedyś przechodziła, ale wychodząc od tych śmiechów, to wydaje nam się duży problem, że ze sobą nie rozmawiamy, nie szukamy tej przestrzeni do tego, by siebie wzajemnie słuchać, by mówić o swoich potrzebach, pragnieniach, o tym, co uważamy. Brakuje nam tego.
Ja chciałam przytoczyć sytuację, w której bardzo się dziwiłam. Byliśmy na warsztatach dla małżeństw, jak byłam w ciąży z Anielką, czyli z naszą pierwszą córką, i tam była większość małżeństw, które już miały dzieci. I wszyscy jak jeden mąż mówili, mąż i żona, że y, brakuje im czasu na rozmowę, brakuje im tych rozmów, że nie umieją ze sobą rozmawiać. I my tak z Maćkiem na siebie patrzyliśmy i mówimy, ale jak to? Przecież nasze życie to rozmowa, przecież rozmawiamy, to, to oni są dziwni, tak sobie pomyśleliśmy, że u nas tak nie będzie. No i wtedy urodziła się Anielka i przyszło to właśnie.
No. Było więcej pracy do zrobienia, obowiązków.
Było właśnie to, o czym oni mówili. Później jeszcze pojawiła się Melania, to już wiecie, kolejna, e, kolejna duszyczka do, <laughs> do tego, żeby się nią zająć i żeby poświęcić jej uwagę. Więc to jest trudne, żeby gdzieś wyłuskać ten czas. Myślę, że ci, co mają dzieci, dobrze o tym wiedzą.
Po całym dniu mówienia, odpowiadania na pytania, dlaczego ziemniaki są żółte, dlaczego kotlet leży obok ziemniaków, a buraczki są, są e, buraczkowe, fioletowe.
Bordowe, <laughs> bordowe. Tak.
Nie chce się po prostu nam rozmawiać. Chcemy siedzieć w ciszy, włączyć sobie jakiś serial po cichu i nic nie mówić.
No.
Ale to błąd, bo, bo przez to każdego dnia, dzień za dniem, za dniem, za dniem okazuje się, że coraz mniej o sobie wiemy.
I się oddalamy.
I robimy takie założenie w sobie, że przecież ja już o tym z tobą rozmawiałem i wiem, co ty o tym myślisz, więc już nie musimy o tym znów rozmawiać, a okazuje się, że Karola zmieniła zdanie na ten temat, że przemyślała, że miała jakąś refleksję, no bo to normalne, że zmieniamy zdanie.
Tylko krowa nie zmienia zdania.
A ja się o tym nie dowiedziałem, bo jej o to nie zapytałem, albo jak roz- rozmawialiśmy, to ją zgasiłem jakimś stwierdzeniem, że a nie, no ja już o tym wiem, po co tym gadać, nie gadaj już mi tutaj o tym.
Teraz nie mam czasu. Albo nie słuchasz.
Albo ja też oczywiście, to nie tylko Maciek.
Więc możecie sobie wy też zrobić taki rachunek sumienia, refleksję, jak wygląda rozmowa w waszych związkach, w waszych rodzinach, w waszych domach, czy gadacie ze sobą, czy nie, czy wiecie o sobie coraz więcej, czy raczej stoicie na tej wiedzy sprzed kilku, kilkunastu lat, czy chce wam się ze sobą rozmawiać, czy sprawia wam tą frajdę.
I stwierdziliśmy, że trzeba coś z tym zrobić, yy, więc stworzyliśmy toki.
No, o tokach zaraz opowiemy, co to dokładnie jest, ale one mają wam pobudzić, mają nas zachęcić, bo to nie jest jakaś gra super, bo jest dzisiaj jest dużo wiele fajnych gier dla małżeństw, które no, mają sprawić nam radość. One to są toki po prostu, mają, są narzędziem do tego, żeby zrobić coś. Nie wiadomo, nie wiemy jeszcze, jakie wykorzystacie. My staramy się lepiej lub bardziej, mniej lub bardziej z nich korzystać w różnych sytuacjach, ale to każde małżeństwo, każda para może to zrobić po swojemu. Wiecie, możecie gadać na wakacjach, możecie gadać w ciągu dnia, na randce, wieczorami, rankiem, no, przez telefon.
Wieczorem
Nie, chociaż lepiej nie. Chociaż jeżeli jesteś na odległość, to i przez telefon. Po prostu rozmawiać, wprowadzić to w życie, w to, tak żebyśmy zamiast ciągle mówić o tych, tej bieżączce rzeczy, która tak, to jest pierwsza, pier, pierwszy jakby poziom komunikacji, że my wymieniamy ze sobą jakieś informacje.
wymiana informacji.
Drugi, już trochę wyższy, yy, też nie, w ogóle już nie, niektórzy na ten, na, na ten stopień nie wchodzą, czyli co u ciebie, czyli jak, jak ty przeżywasz dzisiejszy dzień i, i jakie są twoje potrzeby, co byś chciała zrobić.
Jak się czujesz?
I trzecie, to już jest najwyższy stopień, to właśnie toki, czyli rozmawiamy o no, przeróżnych rzeczach, o naszym zdaniu na jakiś temat, albo tworzymy jakieś zdanie na, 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 na dany temat, bo być może mamy to nieprzemyślane, nieprzegadane. Przykładowa karta, bo te toki to sto kart, tu jest o pieniądzach, o wspólnym budżecie. Jaki jest twój stosunek do pieniędzy, do wspólnych pieniędzy.
U nas temat bardzo gorący był.
No.
Przepracowaliśmy go, ale wy- wywoływał u nas dużo zamieszania i fajnie, że już mamy go zamkniętego, ale myślę, że pewnie przyjdzie czas, że znowu trzeba będzie do niego wrócić.
Ale i to jest tak, że to może być nieprzegadane, że nigdy nie gadaliście o tym, jak wyglądają wasze pieniądze, albo nawet ty, ty nie myślisz sobie, jak to jest. Jak, jakie...
<laughs> Zapomniałeś o mikrofonie.
Tak, właśnie.
<laughs>
Właśnie może ty nie myślisz w ogóle o tym, jakie jest twoje zdanie na temat pieniędzy, albo czy twoje finanse są dobrze zorganizowane. To właśnie tak, ta, takie toki, takie rozmowy mają, mają pomóc w tym, żeby jednak się na tym zwrócić uwagę, że może warto o tym pomyśleć, pogadać i wprowadzić w to, w to co uważasz, drugą osobę.
Albo nie zastanawiasz... Albo nie zasta- Albo nie zastanawiasz się nad tym, czy tej drugiej osobie to pasuje, bo tobie jest w tym dobrze, ale tej drugiej osobie może no tak średnio to pasować. I jakby nigdy nie było mm, takiego, wiecie, dobrej okazji do tego, żeby porozmawiać, więc tutaj tą okazję macie.
I ro- staramy się ją rozciągnąć na, w czasie na tę rozmowę, no bo wiadomo, że dziś jest, chcemy wszystko jak najbardziej uprościć, więc powstają frakcje i na, na tym kończymy, czyli wspólne pieniądze, wspólne konto, tak czy nie? Ja tak, ty, ty nie, okej, to jesteśmy w różnych, nie dogadamy się, albo ja tak, ty tak, okej, koniec rozmowy. No nie, właśnie wyjdźmy z tego takiego upraszczania różnych dyskusji do plemion, że ty uważasz tak, ja tak, albo jesteśmy w stanie się dogadać, albo nie. Albo jesteśmy tacy sami, uważamy tak samo, albo nie ma co gadać. I, i zacznijmy po prostu mówić o tym, jaki jest nasz stosunek do, dan- do, do danego tematu. Więcej.
Dla...
I nawet zmieniać go, że ja zaczynam tak, a ty próbujesz mnie przekonać, mówisz swoje rzeczy, ja mówię, no faktycznie, masz rację, może ja powinienem trochę bardziej zluzować, jakby prawda jest po twojej stronie.
Dlatego oprócz tego pytania głównego, tutaj jaki jest twój stosunek do wspólnych pieniędzy, yy, mamy trzy lub dwa pytania pomocnicze, w zależności od tematu, które w razie gdyby rozmowa wam szła tak um, kiepsko, yy, pomogą wam jakby ukierunkować yy, dalszą rozmowę. One nie zawsze są potrzebne, bo yy, w trakcie rozmowy mogą one same wyjść, yy, ale no, w razie gdyby ktoś miał jakiś problem, bo na różnych etapach relacji jesteśmy w związkach, wiemy o tym, że mm, trudno jest rozmawiać. Mamy w bliskim naszym otoczeniu, mm, znamy osoby, które w ogóle nie, nie potrafią ze sobą rozmawiać. Nie mówimy tu już <laughs> nawet o takich tematach jak właśnie stosunek do wspólnych pieniędzy, tylko po prostu rozmowa, że trzeba zrobić obiad, co robimy na obiad i to zawsze przewraca się w kłótnie. Także mm,
Chcemy was zachęcić do tego, by też być otwartym na to, bo to może być trudne. Myślę, że szczególnie dla facetów, że, którzy nie rozmawiają, którzy wolą się zamknąć i być, być w ciszy, albo uważają, że nie warto rozmawiać.
to procentuje, wiecie?
To zachęcam do takiej otwartości, żeby wyjść tak pozytywnie do, do, do tej rozmowy, że okej, może mi to na początku nie wychodzić, może mi być ciężko, mogę przeżywać jakieś trudne emocje, mogę się nawet złościć.
Tak, bo to nie jest powiedziane, że ta rozmowa będzie łatwa, przyjemna i mm, taka, że y, ja wygram, jak to się mówi, nie? Że w, ro- w rozmowie często myślimy, że ktoś musi wygrać. To może być y, trudne, bo tematy są różne, ale y, zawsze powinniśmy dążyć do tego, żeby nie zakończyć tej rozmowy w jakimś y, nieporozumieniu, albo faktycznie, jeżeli widzimy, że już nasze emocje idą w górę, to żeby po prostu powiedzieć stop, wrócimy do tego następnym razem.
No i próbować, jeżeli wam jedna rozmowa nie wyjdzie przez to, że się zezłościcie, no to próbować dalej. Zachęcamy do tej otwartości, że warto rozmawiać, żeby mieć to, żeby to był cel, że chcemy nauczyć się ze sobą rozmawiać, chcemy rozmawiać więcej, nawet jeżeli coś nam wewnątrz podpowiada, że to jest niewygodne, niefajne, że wolałbym teraz pooglądać sobie serial albo zrobić coś innego, to że warto rozmawiać, warto się poznawać, bo to, tak jak Karola mówi, za- zaprocentuje i będzie, będzie lepiej.
Ale e, zanim Zacznijcie rozmawiać. Przygotowaliśmy takie startery, yy, które pomogą wam się troszkę wyciszyć, też przygotować się jakby psychicznie może trochę do tego, że zaraz właśnie będziemy rozmawiać, poświęcimy sobie nawzajem czas. Yy, tutaj na przykład mamy, losujemy te startery albo wybieramy jak wolicie. Zaparzcie ulubioną herbatę, czyli to jest ten czas, kiedy jedna osoba bądź razem idziecie zaparzyć, już się nastrajacie do tego, żeby zaraz usiądziecie, wybierzecie temat i będziecie ze sobą rozmawiać. Też takie trochę wyciszenie, nie?
Tych starterów jest tutaj kilkanaście na samym początku. No w ogóle toki to totalia, bo każda z tych ze stron jest perforowana, na górze jest specjalnie nacięta, więc bez problemu możecie ją sobie wyrwać i mieć karty.
I wtedy tak.
Startery dodatkowo jeszcze trzeba przeciąć na pół nożyczkami. Myślę, że to nie będzie problem. Macie ich kilkanaście, możecie wybrać, wylosować, co dzisiaj będzie wam nastrajało rozmowę. Potem sto, sto scenariuszy. Każdy z nich, każdy z tych, z tych pytań kończy się, każdy z tych scenariuszy kończy się propozycją zadania. Dlaczego, po co jest to zadanie? Bo jak już o czymś rozmawiamy, wymieniamy różne poglądy, to żeby to wcielić w życie później, żeby to urzeczywistnić, żeby to nie było tylko suche gadanie, ale żeby jednak coś zostało w naszej codzienności, żeby było takim pokłosiem tej naszej rozmowy. Coś się dzieje, my rozmawiamy i potem to ma jakiś wymierny skutek w naszym życiu.
I to jest, to jest, i to jest propozycja zadania, bo możecie mieć inne zadanie, które wam przyjdzie do głowy, bardziej adekwatne do tego, o czym rozmawialiście, więc to jest tylko propozycja, z której możecie, ale nie musicie skorzystać, ale zachęcamy.
Możecie je zmienić po swojemu, albo w ogóle go nie robić, jeśli wam nie będzie odpowiadało. Warto jednak zwrócić uwagę, bo to wszystko jest przemyślane przez nas, konsultowane, żeby to jednak miało sens. Więc zachęcam do tego, by to zrobić, bo to jest też element formacyjny tego, tego narzędzia, toków, że oprócz tego, że rozmawiamy, to jeszcze działamy, robimy coś więcej ponad to i zmieniamy, zmieniamy swoje życie na lepsze. Mam nadzieję, że na lepsze.
No i co? Coś jeszcze?
No... O rozmowie chyba nie, bo już się trochę naprodukowaliśmy. Mam nadzieję, że, wam, że sam koncept tego wam się podoba, możecie z tego korzystać gdzie chcecie, jak chcecie, to jest tylko narzędzie.
Tak, bo to też jest też takie w takim pudełeczku, więc to jest małe, można to ze sobą śmiało, wiecie, wrzucić do torebki, czy yy, bardzo dostaliśmy też taki odzew, że to jest spoko pomysł na przykład na jazdę autem, że gdzieś się wybiera rodzina i wtedy, wiecie, dzieci siedzą w fotelikach, a ty może, możecie sobie wtedy z mężem yy, pograć, nie? To pograć, porozmawiać.
I powiem wam, że to jest, to jest też trudne. To, to, to jest też takie trudne, żeby nawet zebrać myśli na, na, na dany temat. Bo ja w mojej głowie często wiem, co chcę powiedzieć, mam w ogóle, osądzam siebie jako doskonałego e, mówcę, że zaraz tutaj wyłożę moje przekonania i to, to co ja uważam, jest najlepsze. A okazuje się, że jak zaczynam to mówić, e, to słyszę siebie sam, że to jednak nie jest tak do końca poukładane, brakuje mi słów, więc tu, to jest też trudne, żeby na niektóre tematy w ogóle mówić.
Słyszysz się?
Zachęcam was do tego, by, by, by to trenować, bo to jest aż sto tematów, więc to po, może posłużyć na, nawet na kilka lat rozłożone takich regularnych ćwiczeń, a tak naprawdę do końca waszego życia, bo każdy z tych tematów możecie po pewnym czasie powtórzyć. Tak jak mówiliśmy, zmieniamy zdanie, my się zmieniamy, więc tam to mogą być zupełnie inne rozmowy za kilka lat.
Sytuacja życiowa się zmienia. Właśnie. Możemy już na przykład mieć do, dorosłe dzieci i wiecie.
Wszystko jest też w takim ładnym, czarnym, ekskluzywnym pudełku, więc nadaje się doskonale. Wszystko jest też w takim ładnym, czarnym, ekskluzywnym pudełku, więc nadaje się na prezent ślubny, z, z okazji rocznicy. Po prostu e, możecie to sprezentować sobie z okazji rocznicy, walentynek, jakiejś innej miłosnej e, okazji, albo swoim, albo bez okazji, znaczy swojej jak, takiej wymyślonej miłosnej okazji, że dzisiaj jest po prostu miłosna okazja, więc bez okazji daję ci to taki prezent, albo sprezentować to swoim znajomym na ślub, czy z okazji rocznicy.
Albo bez okazji. Czy dzisiaj będzie miłosna okazja bez okazji?
<laughs> Zobaczymy.
Eee, tam. Oczekuję deklaracji. No i nie mam.
Bardzo, bardzo was zachęcamy. Wszystkie linki do tego macie w opisie. Tam jest też więcej zdjęć, więcej informacji, opinie innych. To jest stosunkowo świeży produkt, więc te opinie będą pojawiały się z czasem. Mam nadzieję, że będą, będzie ich dużo i będą pozytywne. Dajcie nam znać, jeśli, jeśli już korzystacie. Możecie w komentarzu napisać pod tym filmem, co, oni, co o tym myślicie i czy wam się to przydaje.
Pa!
Do zobaczenia!